Siemaneczko, tu Szakal z tej strony i dzisiaj kolejna niespodzianka. E, kolejne marzenie każdego gracza. Jest to taki, powiedzmy, przełomowo październikowe, listopadowe, e, bo mm, proces decyzyjny trochę długo trwał, ale w końcu się udało. Także będę miał dla Was nowy zestaw, kompletny tym razem. No i zobaczcie, co będzie dalej. Także zapraszam na materiał i jedziemy po kolei. Procesor, jaki wybraliśmy, to oczywiście i pięć cztery sześć dziewięć zero K w wersji boksowej. Chłodzenie. Lubicie je, prawda? Tak jak ja. Corsair H sto dziesięć. Czyli te większe, węższe, za to większe, dwa razy sto czterdzieści. I mam nadzieję, że się zmieści. Płyta główna za to no, miniaturyzuje, miniaturyzujemy troszkę, więc idziemy w miniaturyzację Asus Z dziewięćdziesiąt siedem M plus. Taka płytka. Pamięć. Jakie mamy pamięci? Pamięci mamy G.Skill Tridenty, a dokładnie to jest kod F trzy kreska dwa czterysta C dziesięć D kreska osiem G T X, czyli osiem gigsów. Zaraz wam pokażę. A potem na unboxingach będziecie widzieli. O, tak wyglądają. Ha! Dysk S S D M X sto Crucial, pojemność dwieście pięćdziesiąt gigsów. H D D K nie wkładaliśmy, bo nie ma potrzeby. E, co dalej? Co dalej? Karta graficzna. Niech będzie. Jak myślicie, jaka? Dom, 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 dom. Bam. Nie doczekałem się na testową wersję z Asusa i monitora nowego. Mam nadzieję, że się doczekam w końcu. Ale tu się pobawimy właśnie takim Strixem dziewięćset siedemdziesiąt czterogigowym. Bardzo fajny. Zobaczcie za te dźwięki zza, z zewnątrz. Mam tutaj panów, którzy naprawiają chodniki i diaksem kroją płytki chodnikowe. Zasilacz, mam nadzieję, że cichszy. R M sześćset pięćdziesiąt, oczywiście z Corsair Linkiem. Cichutki, wytrzymały, da radę ze wszystkim. Czym będzie musiał dać radę.
Może teraz, co tu jeszcze damy? Może tak wyjmiemy z pudełka, żeby było, żeby nam nie przeszkadzało. Oczywiście Windows osiem jeden sześćdziesiąt cztery bity, polska wersja, jednopak D V D. A, niech leży gdzieś na boku. Jaka obudowa? Łe, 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 łe. A mi się podoba. Klientowi też się podobała. A, Obsidian trzysta pięćdziesiąt, ale bez okienka. Będzie bardziej silent, bardziej cichy, nieświecący, niebłyskający. <laughs> Bardziej klasyczny. Na tą stronę obudowę położymy, żeby nie przeszkadzało. I teoretycznie to byłby komplet, ale że w tym miesiącu mamy zestaw kompletny, więc będzie jeszcze kilka akcesoriów, które są niezbędne do tego, żeby komputer uruchomić. Klient zażyczył sobie wypasa, totala prawie, albo nawet bardzo. I może zaczniemy od mniejszych akcesoriów. Klawiatura. Może nie mechaniczna, ale też fajna. Raptor K pięćdziesiąt. Corsaira oczywiście. Multicolor. Do tego, żeby nie było, myszka jaka? Raptora. M czterdzieści pięć Gaming Mouse. Obejrzyjcie sobie na unboxingach. Ha, żeby nie szpecić obudowy i żeby nie zbierał się w obudowie dodatkowy kurz i żeby napęd nie padł tak szybko, jak napędy wewnętrzne lubią padać, przez to, że są praktycznie nieużywane, a klient tutaj potrzebował mieć przenośny napęd, wzięliśmy na U S B Asusowego, ładnie wyglądającego napędzika External Slim, External Slim D V D R W S D R W zero osiem D dwa S U Lite. Zobaczcie sobie na unboxingu dokładnie, jak wygląda. Bardzo fajnie. I to prawie byłoby na tyle, gdyby nie jeszcze jedna rzecz. <laughs> Nie wiem, czy znowu jestem pierwszy, czy nie, bo nie widziałem nigdzie w Polsce, e, prezentacji tego monitora, ale będę miał możliwość pobawić się chwilę najnowszym monitorem, jedynym z G-Synciem w wersji dwadzieścia cztery cale, sto czterdzieści cztery herce od firmy A O C. Och.
Kod ty gdzieś tu widzicie? Czy ja nie widzę? Tu jest na wierzchu. Tu nie widać. Tu nie widać. O, tak będzie. G-Sync. Taki monitorek. Myślę, że będzie się mo-, będzie. A tu jest kod na dole. Tu jest, tu, o, o. Będzie na czym oko zawiesić. Ciężki cholera. No, to taki zestaw kompletny. Mamy procka, chłodzenie, płytę pamięci, dysk S S D, kartę graficzną, zasilacz, Windowsy, obudowę, klawiaturę, myszkę, zewnętrzny napęd D V D i monitorek z G-Synciem. <laughs> Więc, e, mam nadzieję, że będziecie mogli doświadczyć, tak jak ja, <laughs> unboxingów tego sprzętu a, i montażu, który zrobię potem w timelapse oczywiście, i jakiegoś podsumowania na koniec, jak to działa, jak śmiga, jaka różnica między sześćdziesiątką a sto trzydziestką czwórką. Jeśli będę miał chwilę się tym pobawić, to wam coś zrobię, przygotuję jakiś dodatkowy, mały, szybki materiał poglądowy. No i co? To by było na tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Szakal out!